Dzień dobry, pozdrowienia z mroźnej północy. Co robić, kiedy ludzie cię nie szanują? Co robić, kiedy ludzie wchodzą ci na głowę, kiedy cię wykorzystują i kiedy nie traktują cię poważnie? Krótka odpowiedź brzmi nic. I kryje się za tym dużo więcej głębokiej mądrości, niż możesz w tym momencie się spodziewać. A długa odpowiedź, jeżeli jesteś ciekaw, to oglądaj do końca, bo rozłożę to dzisiaj na czynniki pierwsze i stanie się wtedy dla ciebie jasne, jak sobie z tymi tematami doskonale w swoim życiu poradzić. Być może zdarza ci się zauważać, że w swoim życiu zawsze jesteś dla innych, nie potrafisz odmawiać, nie potrafisz stawiać tych granic. Robisz wszystko, żeby ludzie cię lubili, żeby byli zadowoleni, żeby się dobrze z tobą czuli, a w efekcie tak naprawdę nie dostajesz nic w zamian albo wręcz przeciwnie, czujesz, że inni cię wykorzystują, pomiatają tobą i mają cię za nic. Warto sobie wtedy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego się tak dzieje i zobaczyć, co możemy z tym tak naprawdę zrobić. Przewrotnie powiedziałem, że nie chcemy z tym robić nic, ponieważ problem jest troszeczkę głębszy, niż widzimy go na wierzchu. I zobrazuję Ci to na przykładzie czterech takich głównych problemów, które tutaj się dzieją. Kiedy zrozumiemy te cztery główne problemy, to będziemy wiedzieli, jak z tym sobie radzić. I teraz zobacz. Problem numer jeden polega na tym, że Ty reagujesz na innych zamiast tworzyć siebie. Co mam tutaj dokładnie na myśli? Pytanie pod tytułem co mam robić, kiedy ludzie mnie nie szanują, kiedy ludzie mną pomiatają, dotyczy tego, co ja mam zrobić, kiedy już pewna sytuacja się dzieje. A zobacz, że dużo lepiej byłoby takiej sytuacji uniknąć. To znaczy, co my możemy zrobić, żeby ludzie nas po prostu szanowali, żeby nie trzeba było sobie radzić z tym właśnie brakiem szacunku. No problemem jest to, że kiedy to już się dzieje, to zwykle reagujemy na jeden z dwóch sposobów. Pierwszy to jest smutek, wycofanie, to jest to takie pogłębienie różnego rodzaju naszych kompleksów, lęków, wszystkiego tego, co trzyma nas w miejscu i co sprawia, że nie idziemy do przodu i nie realizujemy swojego pełnego potencjału. Albo opcja numer dwa to jest odpowiedź w sposób agresywny, czy agresja werbalna, czy agresja fizyczna, generalnie przeciwstawienie się siłom tej sile, która jest ukierunkowana na nas. I tak naprawdę jeden i drugi sposób sprawia, że nie realizuje swojego pełnego potencjału. No bo zobacz, jeżeli reagujesz w pierwszy sposób, to się zaczynasz kurczyć i przestajesz wierzyć w to, bo resztki w ogóle twojej wiary umierają, że możesz więcej, że możesz lepiej, że możesz osiągać swoje cele, możesz w ogóle zapominasz nawet o tych marzeniach. A sposób numer dwa sprawia, że wchodzisz w walkę. Kiedy przykładasz do czegoś siłę, to musi się pojawić siła równoważąca i zaczynasz być w ciągłym starciu, zamiast być w kreacji. Zrozummy w takim razie, dlaczego to się w ogóle dzieje. Dlaczego pewni ludzie na nas reagują w taki, a nie inny sposób, dlaczego mają taki, a nie inny stosunek.
Geneza całego tego problemu to jest wewnętrzny obraz siebie, czyli sposób, w jaki ty na siebie patrzysz. I teraz najłatwiej będzie to zrozumieć w ten sposób. Wyobraź sobie, że patrzysz teraz w lustro. W tym lustrze widzisz siebie. W momencie, w którym widzisz to odbicie siebie, zaczynasz dopisywać do tego jakiegoś rodzaju historię. Zaczynasz oceniać siebie, zaczynasz oceniać swoją urodę, proporcje swojej twarzy, swoją sylwetkę i potem wchodzisz nawet głębiej, oceniając, kim ta osoba właściwie jest, na co ją stać, czy jest dostatecznie dobra, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Masz ogromną opowieść na własny temat i ta opowieść wynika z jakichś wcześniejszych doświadczeń, a właściwie z twojej subiektywnej oceny tych wcześniejszych doświadczeń, czyli historii, którą dopisałeś lub dopisałaś do tego, co cię w życiu wcześniej spotkało. I teraz zdradzę ci sekret, taką wielką tajemnicę. Ta tajemnica polega na tym, że ten obraz ciebie, to co sobie mówisz na swój temat, kiedy na siebie patrzysz, to ta wersja ciebie istnieje jedynie w twojej głowie. Jeżeli teraz ja stanąłbym obok ciebie i popatrzył na ciebie i może jeszcze kilku innych przyjaciół spojrzałoby na ciebie lub nawet obcych osób, to każdy z nas, patrząc na ciebie, miałby inną ocenę na twój temat. Widziałby w tobie inne rzeczy, bo miałby inne skojarzenia, inne doświadczenia z przeszłości, na bazie których oceniamy ciebie, twoją sylwetkę, twój charakter, twój sposób bycia i tak dalej, i tak dalej. Zobacz więc, że twój wewnętrzny obraz siebie, to w jaki sposób na siebie patrzysz, istnieje jedynie w twojej głowie. Innymi słowy, ty istniejesz jedynie w swojej głowie i nigdzie poza twoją głową. Nikt inny nie postrzega ciebie dokładnie tak samo, jak ty postrzegasz siebie. Możesz więc sobie zdać sprawę z dwóch niesamowitych rzeczy w tym momencie. Za każdym razem, kiedy ktoś ocenia ciebie, nie ocenia wcale ciebie, tylko ocenia swój obraz ciebie, to co on widzi w tobie, co nie ma prawie że nic wspólnego z tym, kim naprawdę jesteś i nie dotyczy to twojego własnego obrazu siebie. To jest jedna sprawa, a druga sprawa polega na tym, że skoro istniejesz tylko i wyłącznie w swojej głowie, to znaczy, że to, co o sobie myślisz, niekoniecznie musi być prawdziwe, a możesz to potraktować jako bardziej luźną historię, subiektywną interpretację, tylko taką, która należy do ciebie. A to znaczy, że tak naprawdę masz pełną wolność do tego, żeby zacząć te interpretacje zmieniać, tym samym w inny sposób na siebie patrzeć. A w takim trybie domyślnym my mamy z jakiegoś względu wgrane, że to czyjaś ewaluacja świadczy o tym, kim jesteśmy, zamiast nastawić się na to, że to nasza własna opowieść na nasz temat świadczy najlepiej o tym, kim jesteśmy, a może nawet lepiej efekty, które generujemy, a z drugiej strony efekty, które generujemy, wynikają z tego, jak na siebie patrzymy i w co wierzymy, że jest dla nas możliwe lub niemożliwe. Ale o tym może jeszcze innym razem, bo to bardzo rozbudowany temat. W tym momencie natomiast chciałbym z Tobą pogadać o jeszcze jednej kwestii.
Być może ulegasz takiemu złudzeniu, że inne osoby, szczególnie takie, które są pierwsze do oceniania ciebie czy do okazywania ci braku szacunku, nie mają problemu z poczuciem własnej wartości, tak jak ty masz. Prawda jest jednak zupełnie inna. Większość ludzi, absolutna większość ludzi, których spotykasz po drodze dookoła siebie, ma większe lub mniejsze problemy z poczuciem własnej wartości i pewnością siebie. Jak to można stwierdzić? Ano właśnie po zachowaniu, bo zdradzę ci kolejny sekret. Osoba, która jest świadoma i która ma zbudowaną poprawną relację z samym lub samą sobą, która jest pewna siebie i rozumie swoją wartość, ma to wysokie poczucie własnej wartości, nie ma potrzeby porównywania się do innych, czy to w górę, czy to w dół, a więc nie ma potrzeby oceniania też innych ludzi i nie ma potrzeby innych ludzi dominowania, wykorzystywania, dołowania i tak dalej, i tak dalej, bo jedynym motywatorem do tego jest próba poczucia się lepiej samym sobą, poczucia swojej siły, poczucia swojej mocy, czy właśnie na zasadzie porównania w dół, zbudowania iluzorycznego poczucia własnej wartości. Jeżeli zdasz sobie z tego jeszcze sprawę, wtedy z zupełnie innej perspektywy zaczniesz patrzeć na ludzi, którzy mają jakiś konkretny do ciebie stosunek. Mimo że często tacy ludzie wydają nam się być pewni siebie, ponieważ potrafią pewne słowa wypowiedzieć lub potrafią się w pewien sposób zachowywać. I co więcej, gdybyś taką osobę też zapytał, jak wygląda jej pewność siebie, odpowiedziałaby ci, że jest pewna siebie. Jednakże jest to jedynie zagrywka iluzoryczna, zagrywka ego i w miarę swojego rozwoju tacy ludzie też prędzej czy później odkrywają, że to bardziej przypomina takiego kolosa na glinianych nogach. Skąd to wiem? Bo sam takim gościem byłem i potem w jaki sposób na przykład dzisiaj się prezentuję, tatuaże na twarzy i tak dalej, bo one wynikają z tego, że kiedyś bardzo chciałem być groźny. Dlaczego chciałem być groźny? Bo chciałem, żeby ludzie się mnie bali. Nie wiedziałem, że to mój tylko schemat obronny, który miał za zadanie sprawić to, żebym ja po prostu lepiej się czuł od innych, bo sam czułem się właśnie niedostatecznie dobry i mały w środku. Jednakże wtedy nie byłem w stanie tego przed sobą przyznać. Wydawało mi się, że jestem samcem alfa. Okay? Ale to znów jest temat na jeszcze inną okazję. Idźmy zatem jeszcze głębiej. Jaki jest w ogóle cel istnienia tego wewnętrznego obrazu siebie? Wewnętrzny obraz siebie istnieje po to, żeby pomóc ci przeżyć, żeby pomóc ci przetrwać. Analiza wcześniejszych sytuacji przez twój umysł podświadomy wytwarza pewne schematy postępowania. Schematy postępowania, które są wystarczające do tego, żeby przeżyć, żeby utrzymać cię przy życiu. Bo nasz umysł nie jest tak ukształtowany, żeby gonić za marzeniami, żeby spełniać te marzenia i żeby wieść wspaniałe, cudowne, szczęśliwe życie, tylko jest tak ukształtowany, żeby utrzymywać nas w ogóle przy życiu. Bo jak ciało nie przeżyje, no to przecież żadne doświadczenie, nawet to bolesne i nieciekawe, nie będzie możliwe, prawda? Więc zobacz, w jaki sposób najłatwiej jest się utrzymać przy życiu?
powielać schemat, który okazał się być wystarczający w przeszłości. I obrazem tych wielu schematów, systemów postępowania jest właśnie ten wewnętrzny obraz siebie. I teraz, jeżeli nie wierzysz w siebie, jeżeli masz niskie poczucie własnej wartości, jeżeli nie czujesz się komfortowo z tym, żeby postawić na swoim, żeby stawiać granice i tak dalej, to to może nie być przyjemne dla ciebie, może nie przynosić ci spełnienia, ale z drugiej strony w przeszłości okazało się być już wystarczające do przeżycia i co więcej jest skuteczne, no bo żyjesz, <laughs> więc spełniło to swój cel. Może to nie jest super życie, ale jednak jest. Dlatego lepiej nic nie zmieniać, bo pewnie może być lepiej, ale może też być gorzej. Umysł jest tak ukształtowany, żeby unikać ryzyka. Więc twój umysł podświadomy będzie chciał cię trzymać w tych schematach, a co więcej, podświadomość zawsze dąży do potwierdzania swoich przekonań i zawsze dąży do utrzymania cię w tych wszystkich schematach, więc na tej zasadzie ofiara przyciąga kata, bo bycie w pozycji ofiary jest dla ciebie znane, jest więc paradoksalnie bezpieczne, bo wiesz, jak się poczujesz, jak się będzie trzeba zachować i co zrobić, kiedy po raz kolejny odegrasz dokładnie ten sam schemat. Jestem pewien, że jeżeli spojrzysz na to wszystko z tej perspektywy, to zaczyna to nabierać choćby odrobinę sensu. I to nas prowadzi do wniosku, że aby zmienić to, w jaki sposób ludzie do ciebie podchodzą, jak cię traktują, najważniejsze będzie zmienić swój wewnętrzny obraz siebie, to wyobrażenie na własny temat, bo kiedy zaczniesz zmieniać te schematy wewnątrz siebie, to podświadomie zaczniesz podejmować inne decyzje, będziesz się otaczać innymi ludźmi, będziesz się znajdować w innych sytuacjach i będziesz osiągać inne rezultaty. I teraz właśnie pojawia się pytanie, okej, ale to jak to mam zrobić, żeby zmienić wyobrażenie na własny temat? Bo przecież to, co o sobie myślę, wydaje się być takie prawdziwe, bo mam tyle różnych sytuacji w przeszłości na tego potwierdzenie. Pamiętaj o tym, że masz swoje interpretacje na potwierdzenie, a one są subiektywne. To, że coś jest w twojej głowie, nie oznacza jeszcze, że jest prawdziwe. Wejdźmy jeszcze głębiej. Żeby zmienić wewnętrzny obraz siebie, musimy poradzić sobie z trzema pozostałymi problemami, o których wspominałem. Pierwszym problemem jest to, że prawdopodobnie nie wiesz w tym momencie, czego tak naprawdę chcesz i czekasz, aż stanie się to dla ciebie jasne, zamiast działać aktywnie, aby to odkryć. Bo gdybyś naprawdę wiedział, co jest dla ciebie ważne, gdybyś naprawdę wiedział, czego chcesz od życia, miał taką głęboką pewność w tych decyzjach, to z łatwością przychodziłoby ci podejmowanie decyzji i stawianie granic. I teraz ogromna ilość ludzi nie ma pojęcia, czego tak naprawdę chce od życia i nie jest to takie łatwe, żeby to odkryć, szczególnie w dzisiejszych czasach. Natomiast Jak to zrobić w praktyce? Pułapka polega na tym, że czekamy, aż to po prostu przyjdzie. Mam takie przekonanie, kurczę, gdybym wiedział, naprawdę był pewien tego, czego chcę od życia, to moje działanie byłoby skuteczne i wypełnione energią i mocą. Gdzie prawda jest taka, że najpierw musi się pojawić działanie energetyczne, pewne działanie w jakimkolwiek kierunku, żeby poodkrywać, co tak naprawdę, naprawdę ma dla ciebie wartość i co tak naprawdę jest dla ciebie istotne. Więc porada polega na tym, aby wybrać cokolwiek w tym momencie wydaje się być najlepsze i dążyć do maksymalnego rozwoju w tej dziedzinie, nawet jeżeli nie masz co do niej pewności, nawet jeżeli obawiasz się, że zmarnujesz czas i tak dalej. Nie da się tak naprawdę zmarnować czasu, jeżeli spojrzysz na to z odpowiedniej perspektywy. Chodzi tutaj więc o to, żeby po prostu odkrywać i to odkrywać z ciekawością. Nie znam nikogo, do kogo całkowita klarowność co do tego życiowego powołania przyszła w trakcie siedzenia na kanapie. Zawsze działo się to za sprawą spotkania różnych osób, czy spotkania się z różnymi sytuacjami po drodze, czyli tylko w aktywnym działaniu. Do praktycznego z kolei działania w jakimkolwiek kierunku przyda nam się poradzić sobie z problemem numer 3, czyli z tym, że prawdopodobnie czekasz na odpowiednie warunki, zamiast nauczyć się wykorzystywać każde warunki, tak żeby ci służyły i pomagały, zamiast żeby ci przeszkadzały. Bo znowu, większość ludzi myśli w taki sposób, czy dąży do tego, do takiego momentu w życiu, kiedy wszystko się po prostu układa, kiedy jest gładko, kiedy jest fajnie, gdzieś tam podświadomie jest taka wiara, że kiedy się zrobi odpowiednią ilość pracy, to już rzeczy będą poukładane i będą po prostu funkcjonować i nie będą sprawiały tylu problemów, nie będą takie trudne. Dołóżmy do tego jeszcze wiele różnych doświadczeń z przeszłości, gdzie często byliśmy karani, karceni za to, że odnieśliśmy jakąś porażkę, coś nam się nie udało, czegoś zapomnieliśmy, czegoś nie zrozumieliśmy i tak dalej. I mamy mieszankę wybuchową, gdzie musi pojawić się prokrastynacja, czyli kolejny schemat obronny w każdym momencie, kiedy tylko docieramy do jakichś trudności. A prawda jest taka, że trudności będą zawsze i co więcej, im dalej idziesz, tym większe będą te trudności i z jeszcze większymi problemami będzie trzeba sobie poradzić. I teraz, aby nie wylądować w miejscu, gdzie ciągle człowiek jest udręczony tymi problemami i musi ciągle coś rozwiązywać i ma już tego dosyć, to jest po prostu nauczyć się surfować po tej fali, bo fala będzie zawsze i zamiast ciągle biec, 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 żeby wdrapać się na jej szczyt, a potem szybko uciekać z tego dołka, gdzie w efekcie nigdy się tak naprawdę nie cieszysz, bo jak jesteś na szczycie, to boisz się to stracić, jak jesteś w dołku, to ciągle myślisz, że jak już się wdrapiesz na szczyt, to będzie dobrze. To jest pułapka totalna, żeby z tego wyjść, musisz nauczyć się po prostu surfować po tej fali. Czyli żeby surfować, potrzebujesz i dołków, i górek, akceptujesz to całkowicie i po prostu wiesz też, że fala przez chwilę trwa, a potem <laughs> zanika i trzeba znaleźć sobie kolejną falę. I te różnice w poziomie napędzają cały ruch do przodu. Tak więc nie czekasz od tego momentu na dobre warunki, czyli na swoje oczekiwanie, jak warunki powinny wyglądać, żeby działanie dla ciebie było możliwe i korzystne, tylko zaczynasz sobie zadawać pytanie, ok, jak mogę z tego skorzystać lepiej niż gdyby to się nigdy nie wydarzyło, w jaki sposób mogę na to spojrzeć, żeby zrobić z tego użytek, w jaki sposób może mi to pomóc odkrywać moje powołanie, w jaki sposób może mi to pomóc odkrywać, gdzie mogę usprawnić swoją grę i mogę być po prostu lepszy, skuteczniejszy i tak dalej. I kiedy zaczniesz w ten sposób odwracać grę, zobaczysz, że każdy człowiek, każda sytuacja może tak naprawdę pracować dla ciebie. I tutaj właśnie warto byłoby się pochylić nad tym wątkiem innych ludzi jeszcze raz i omówić ten czwarty problem, czyli to, że motywuje cię świadomie lub nieświadomie akceptacja innych ludzi zamiast ciekawość w odkrywaniu tego, kim naprawdę możesz się stać i jak wygląda twój prawdziwy, głęboki potencjał. No zobacz, że problem, od którego wyszliśmy, czyli to, że inni cię pomiatają, że nie umiesz mówić nie, że nie umiesz stawiać granic, jest tak naprawdę podświadomym działaniem w tą stronę, żeby ten ktoś był zadowolony, żeby broń Boże się źle nie poczuł, że jak mu odmówię, to może mu być przykro, a w ogóle jak będę takim yes man, czyli będę na każde zawołanie, będę pomagać, będę po prostu do rany przyłóż, to wtedy na pewno mnie polubi, czyli mnie zaakceptuje, a to znaczy, że po prostu potwierdzi to moją wartość. Problem polega na tym, że to nie zmieni tego, jak się czujesz. Nawet jeżeli będziesz akceptowany przez inne osoby, to nie zmieni tego, w jaki sposób się sam ze sobą czujesz, albo zmieni to jedynie na chwilę. Być może zdarzyło ci się kiedyś, nie wiem, zadbać o swoją sylwetkę, rzucić parę kilogramów albo zbudować parę kilo mięśni. Okazało się, że wcale nie czujesz się niesamowicie lepiej. Może trochę lepiej, ale to nie zbudowało całkowitej pewności ciebie. A może miałeś kiedyś do czynienia z podobną sytuacją w przypadku finansów, zarabiania lub udało ci się jakiekolwiek inne marzenie zrealizować lub zbliżyć do niego. Okazało się, że to poczucie własnej wartości wcale się aż tak drastycznie nie zmieniło. Jeżeli tak, to już wiesz doskonale, że i w tym przypadku tak nie będzie, bo nie da się naprawić relacji z samym sobą żadnym czynnikiem z zewnątrz, w tym innymi ludźmi. Prawda jest taka, że żeby zbudować pewność siebie, poczucie własnej wartości, nie musisz niczego osiągać. Jedynie potrzebujesz odkryć, kim naprawdę jesteś, jaka jest twoja prawdziwa wartość lub co sprawiło, że przestałeś tą wartość wierzyć. A to można zrobić jedynie poprzez działanie, poprzez kreatywne rozwijanie się w danej dziedzinie i poprzez po prostu ciekawość, ciekawość wobec tego, co się może wydarzyć, kim mogę być, co mogę osiągnąć. I wtedy, kiedy wchodzisz w taki tryb i zaczynasz odkrywać, kim naprawdę jesteś, ponadprzeciętne rezultaty staną się po prostu konsekwencją tego, kim jesteś, a nie celem samym w sobie. Więc po drodze zbudujesz relacje ze sobą, będziesz się czuć wspaniale ze sobą i co więcej, kiedy już zaczniesz osiągać mega rezultaty, to będziesz w stanie się nimi cieszyć i to tak na stałe, a nie tylko przez chwilę. I co więcej, zobacz, że jeżeli nie umiesz stawiać granic, jeżeli nie potrafisz powiedzieć nie, jeżeli nie potrafisz postawić na sobie, to tak naprawdę ani nic nie zyskujesz, ani nic też nie możesz stracić, bo nie możesz stracić tej akceptacji drugiego człowieka, bo jedyne, co on może zaakceptować, to swoje własne wyobrażenie na twój temat i nie ma to nic wspólnego z tobą, tak jak rozmawialiśmy w pierwszym problemie. Nie masz też nic do zyskania, bo nawet jeżeli ten ktoś cię zaakceptuje, to to nie sprawi, że poczujesz się lepiej, a szukasz tej akceptacji dlatego, bo masz właśnie ten ból w sobie, czy ten brak w sobie, który powstał na bazie jakichś wcześniejszych doświadczeń. A nie stawiając tych granic, zaniedbujesz siebie, działasz na niekorzyść siebie, a jesteś jedynym swoim nośnikiem, jedynym swoim wehikułem do osiągnięcia swoich marzeń i do odkrycia, kim naprawdę możesz być, jak wygląda ta najlepsza wersja siebie. Wniosek z tego płynie taki, że jeżeli naprawdę chcesz być akceptowany i szanowany przez innych ludzi, to zainwestuj w tworzenie siebie, a nie skupiaj się na tym, jak reagować na to, co oni już robią. Zdaj sobie sprawę z tego, z czego to wynika. Zdaj sobie sprawę, że w tym wszystkim nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o nasze własne historyjki na temat siebie, świata, innych ludzi i tak dalej. I zainwestuj w relacje z samym sobą, zainwestuj w odkrywanie, co naprawdę dla ciebie jest ważne i istotne i zainwestuj w odkrywanie tego, kim naprawdę jesteś. To jest jedyna droga do tego, żeby zbudować trwałe szczęście, dobre samopoczucie w swoim życiu, a nie tylko chwilowe zrywy na bazie strzałów dopaminy po tym, jak uda ci się coś odhaczyć na własnej liście. To właśnie takie podejście prowadzi do tego, że zaczynasz rozumieć, że chodzi o samą drogę, a nie o cel i że w tym powiedzonku coachingowym tak naprawdę jest dużo, dużo prawdy i nie jest to taki banał, jak mogłoby się na początku wydawać. Pomyśl na sam koniec, że jeżeli słowa mogą ciebie kontrolować, to w jaki sposób ktoś się do ciebie zwraca, może wpływać na twój stan emocjonalny, to to oznacza jedynie tyle, że każdy może mieć nad tobą kontrolę. Nad tobą, nad twoim dniem, nad twoim samopoczuciem, nad twoją wiarą w różne rzeczy, a tym samym nad twoim życiem. A to jest właśnie kwestia wolności, a właściwie ogromnego zniewolenia. I dlatego ta gra jest warta świeczki. A kluczem do wyjścia z tego więzienia, z tych ograniczeń jest postawa pod tytułem ciekawość dziecka.
Tak samo jak mały chłopczyk czy mała dziewczynka codziennie, niestrudzenie uczą się wstawać i nie oceniają siebie, bo jeszcze nie wiedzą, że nie są doskonali. Jeszcze nikt im tej koncepcji nie sprzedał. Dlatego nie dostają depresji, dlatego nie mają dosyć, dlatego po prostu każdego dnia próbują wstać na swoje nóżki, wywracają się i potem próbują wstać po raz kolejny. Aż do skutku i to wszystko cały czas się dobrze bawiąc. Pomyśl o tym i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeżeli interesuje Cię ludzki umysł, high performance, rozwój świadomości czy praca z podświadomością, zostaw suba i dzwoneczek. No i oczywiście napisz w komentarzach, co na ten temat myślisz. Szczególnie jeżeli widzisz w tym wartość, bardzo chętnie usłyszę, że Ci się to przydaje. Ok? Także dzięki i do zobaczenia.